No siema, tutaj Kondzio i dzisiaj chciałbym pokazać wam, jak pobrać piosenki. A więc tak, wchodzimy na naszą przeglądarkę, w moim przypadku to Chrome, albo mogę sobie wziąć Google, wolę przez Chroma. Tutaj wpisujemy ulub kropka p l, klikamy szukaj, albo jak kto woli iść. Tutaj wpisujemy jaką piosenkę. Najlepiej wpisać y, wykonawcę, na przykład K N, nie? I naciśnijcie szukaj i tutaj są różne utwory. Na przykład ja sobie teraz ściągnę K N A Psychol. Yy, psychol, nie? Tak, chyba Psychol. Zresztą, tak, psychol, psychol, tak jak mówiłem. I nie na pobierz plik na telefon, nie wytnij dzwonek, nie wytnij dzwonek na telefon tej piosenki, tylko pobierz plik na komputer. I tutaj zobaczycie, w ciągu y, już się no, pokazuje, pobieram. Czasami jak będziecie już dłużej ściągać, to będzie takie, y, takie za trzydzieści sekund dopiero rozpocznie się pobieranie. I klikacie później, tutaj będzie pisać odśwież, odśwież. Odświeżajcie tak co chwilę, bo wtedy będzie szybciej. A więc ja się z wami żegnam. Krótki poradnik. A więc cześć!